No więc w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować użytkownikom supercube.pl i Przemoż za to, że zmusiliście mnie do rozwiązania tego zadania drugi raz. Gratuluję Wam serdecznie. Jest to zadanie 10, matura bodajże próbna z tego roku, no i mamy sobie jakąś sprężynkę. No i pytacie, gdzie ta grawitacja, panie, gdzie ta grawitacja? No ta grawitacja jest tutaj. Zauważcie, że ta tutaj sprężynka, ona sobie zwisa swobodnie i w momencie, no i powiedzmy, że początkowo ona miała jakąś długość, no nie wiem, nazwę ją Y0. Y, bo X będę używał później. No i ona, i jak już się zawiesi tą kulkę o masie 0,2, no to oczywiście jest tu cały czas ten Y0, ale pojawiło się jakieś wydłużenie delta Y. I stąd wiemy, że tu musi być jakaś siła grawitacji, bo przecież jak nie było kulki, to sprężyna była krótsza, no bo ta kulka oczywiście na nią działa siła grawitacji mg, ale ponieważ kulka no, przed wychyleniem się nie ruszyła, tylko spoczywa, no to musi być zrównoważona przez siłę powiedzmy nazwę ją sprężystości taką początkową. No i ta siła sprężystości to akurat jest równa dokładnie K razy temu wychyleniu z minusem, no bo wychylenie jest w dół, a F sprężystości patrzy w górę. No i okej, wiemy, jesteśmy w stanie nawet policzyć, jakbyśmy znali K, o ile się wydłuży nasza sprężyna. Więc pytacie, gdzie jest grawitacja? No ona jest w porównaniu tych rysunków. No więc zróbmy to zadanie całe, żeby móc wstawić poprawną jego wersję. Więc dobra, jak już to sobie tak stało, to były zrównoważone siły, czyli te strzałki powinny mieć taką samą długość, pamiętajcie, no bo początkowo kulka stoi. To ktoś przyszedł i rozciągnął i zaczęła ona drgać między położeniami skrajnymi, czyli tym i tym. No i tu to położenie równowagi zostało z nami i ono tutaj jest. Ok, to ja ono go nazwę x0. No i tu mamy jakieś, i to sobie zaczynało drgać, tak? Jest powiedziane, że to jest 12 cm, czyli amplituda A jest równa 6 cm, to dokładnie połowa tej długości. Wiemy też, że okres to 2,5 i wiemy, że ciężarek ma masę 0,2. To są te dane. I w pierwsze zadanie to jest napisać, jak dużo czasu minęło od maksymalnego wychylenia, tak, od maksymalnego wychylenia do momentu, kiedy energia kinetyczna jest maksymalna. No dobra, to ja już muszę niestety to przesunąć i trochę mój rysunek się zepsuje, ale to jest dobra okazja, żeby go zmazać. Więc mamy pomyśleć, ile czasu minęło od momentu maksymalnego wychylenia. Tu powiedzmy jest położenie równowagi, to jest maksymalne wychylenie znowu, tu wraca do położenia równowagi i tu jest maksymalne wychylenie, czyli tu jest ten nasz x0. I się zastanawiamy, ile czasu minęło od maksymalnego wychylenia do momentu, kiedy energia kinetyczna jest maksymalna. Ona jest maksymalna wtedy, kiedy prędkość jest maksymalna. A domyślacie się, że tu początkowo prędkości nie ma, no bo maksymalne wychylenie, tak ścisnęliśmy tą sprężynę. No tu najszybciej jak może i tu najszybciej jak może się porusza, tylko że w przeciwną stronę.
A potem znowu wyhamowuje, żeby tutaj stracić impet i tak samo tutaj wyhamowuje, żeby stracić impet i być maksymalnie wychylonym. Jak ktoś nie wierzy, to może sprawdzić, że energia całkowita to się równa energia kinetyczna plus energia potencjalna sprężystości, a ona się równa z kolei energia kinetyczna plus 1 druga kx do kwadratu, czyli jak x jest 0, to całkowita energia jest po prostu kinetyczna. No dobra, czyli zastanawiamy się, jak dużo czasu minęło między tymi dwoma obrazkami. Odpowiedź jest prosta, jest to okres przez 4, czyli 2,5 przez 4. No to nie jest tak łatwo w głowie policzyć, więc trzeba wziąć na pewno kalkulator. 2,5 podzielone przez 4, wynikiem jest 0,625 sekundy. Dzięki. Zadanie 10.2, ale wszyscy oczywiście czekamy na 10.3. 10.2, oblicz maksymalną wartość energii kinetycznej. No i tu oczywiście ja ostatnio wyliczałem jakieś K, robiłem chocki, klocki. Nie trzeba, nie trzeba, dzięki bodajże Przemusz mi pomógł i powiedział, że przecież istnieje taki wzór, który mówi tutaj we wzorach fizykochemicznych, jak wygląda prędkość w funkcji czasu. No to jedziemy z nim. Że prędkość to się równa A omega razy cosinus omega t plus phi. Tak się dzieje. I skoro tak się dzieje, no to możemy powiedzieć, ok, ale my szukamy Vmaxa, czyli zastąpimy tego cosinusa jedynką i powiemy, że Vmax to jest po prostu A omega. No to zwracajmy do tego zadania i podstawmy, A jest 6 cm, a omega jest równe, no właśnie, omega to jest, czyli to jest A razy 2pi przez okres, to z innego wzoru skorzystałem, który się znajduje gdzieś tutaj. Także omega to jest gdzieś 2pi przez t, znalazłem, jest. No to mam Vmaxa, więc chcę dostać energia kinetyczna max, to się równa, maksymalna wartość energii kinetycznej cząstka, no to oczywiście jest amplituda razy 2pi przez t. Co ja piszę? Po co ja to przepisuję? To jest oczywiście masa przez 2 razy Vmax do kwadratu. Tak? No to dobra, to jedziemy, podstawiamy to wszystko, Vmax kwadrat przez 2. To trzeba wszystko popodstawiać i lecimy, że jest to tak. Masa to 0,2, to jest 0,2 przez 2, czyli 0,1 razy i to do kwadratu, amplituda do kwadratu razy 2 do kwadratu, pi do kwadratu przez okres do kwadratu i podstawiamy dane liczbowe, czyli 0,1 razy 0,00, zapomniałem zera, 0,06 do kwadratu, bo to było w centymetrach, razy 4 razy pi kwadrat przez 2,5 do kwadratu. No straszne wzory, ale na pewno mój kalkulator to łyknie. Czyli 0,1 razy 0,06 razy 0,06 jest razy 4 razy 3,14 razy 3,14 i to jeszcze dzielimy przez 2,5 i to dzielimy przez 2,5. Wyszło podejrzanie mało, ale chyba dobrze jest. I to w związku z tym się równa Energia kinetyczna. Przesuwamy z zera, no zobaczcie, że tu można raz, dwa, trzy i będzie po ludzku, czyli to jest 2,27 razy 10 do minus trzeciej, bo przesunąłem przecinek i to powinno być w dżulach i dajemy w dżulach. Mam nadzieję, że to jest dobrze. Sprawdźmy wyniki. 2,27 10 do minus trzeciej dżula. Jest. No i teraz zadanie, które wzbudzało najwięcej emocji. Myślę, że wszyscy czekamy na jego rozwiązanie. Patrzmy, patrzmy, patrzmy. Zadanie 10.3. Ciekawe, czy ładowarka mi wytrzyma. Więc jest ta historia. Mamy maksymalną wartość siły sprężystości policzyć, tak? No to popatrzmy. No to się okazuje, że to jest trudniejsze zadanie. No bo co? Bo maksymalna oczywiście siła sprężystości działa tutaj. I z jednej strony to jest tak. No to musi być... Z jednej strony to oczywiście jest ta siła sprężystości związana z tym wychyleniem 6 cm i byśmy napisali, że ta siła sprężystości to się równa K, czyli ta siła sprężystości się równa K razy no wychylenie, czyli amplituda po prostu, to jest z jednej strony. Ale przecież zanim my wychyliliśmy, to już ta sprężyna była nachylona i to było K razy delta Y, bo musiało zrównoważyć siłę grawitacji. I teraz czym jest to delta Y? No delta Y to jest dokładnie to wychylenie, które spowodowało ciężar kulki, czyli to, co tu się znajduje, to jest delta Y. Więc finalnie całkowita siła sprężystości, maksymalna siła sprężystości na rysunku 3, to się równa K razy delta Y plus K razy ta amplituda dodatkowa, czyli to A. No ale ponieważ to K razy delta Y, czyli to jest powiedzmy F całkowite, ale ponieważ to ma się równoważyć z siłą grawitacji, patrz rysunek 2, to jest po prostu mg plus K razy A. To jest to. I to jest to, czego nie miałem poprzednio, więc jedyne, co trzeba zrobić, to oczywiście obliczyć jeszcze K i będziemy w domu. Więc tak, więc piszemy, że siła całkowita to się równa mg, czyli 0,2 razy g plus, no amplituda to jest 0,06, a tu jeszcze podstawimy sobie k. No ale ile to k się będzie równało? I to jest coś, co robiłem wcześniej. K to słuchajcie, będzie, to jest, można to policzyć z naszego wzoru, że k, mamy ten wzór, prawda, że okres to się równa 2pi pierwiastek z k przez m. Mamy na przykład m przez k, Mortal Kombat, a nie odwrotnie, m przez k i z tego dostajemy natychmiast, no i prawda, z tego wzoru, który tutaj jest, dostajemy od razu, że k to się równa 4pi kwadrat m przez, i tu podnosimy t do kwadratu, jest, no i to wszystko podstawiamy, czyli to jest 0,2 razy 9,8 to plus k, czyli 4 razy pi kwadrat razy Chyba 2, z tego co pamiętam, aż się upewnię, czy to było 0,2 kg. 0,2 kg jest, bardzo dobrze. I jeszcze nam brakuje, żeby to podzielić przez 2,5 do kwadratu i pomnożyć przez, nie wiem czy będzie widać, 0,06, bo to jest ta amplituda, czyli maksymalne wychylenie. No to podstawiam to do kalkulatora i liczę, że wyjdzie mi dobra rzecz, czyli to będzie 0,2 razy 9,8 plus 4 razy 3,14 razy 3,14 razy 0,2 razy 0,06 i to wszystko dzielimy przez 2,5 i to dzielimy przez 2,5. Coś mi się nie podoba to ostatnie, co zrobiłem. Więc jeszcze raz. 4 razy 3,14 razy 3,14 razy 0,2 razy 0,06. To jest jakoś tyle. Dobra. Dzielimy to przez 2,5 i to wszystko jeszcze dzielimy przez 2,5. No i jest jakaś tam liczba, czyli to jest 0,076. 757 powinienem napisać. 757. A to pierwsze, co tutaj jest, czyli 0,2 2 razy 9,81 to jest 1,96. I to dodajemy i wynikiem jest 2,03. Właściwie 2,04 Newton. Sprawdźmy, czy to jest dobra odpowiedź. Najwyżej nominowana. 2,04 Newtona jest. Wybaczcie pomyłkę, ale wielkie dzięki, że to chwyciliście. Jak powiedziałem, gratulacje.